Mamy 19 marca. Poranek zaczyna się dla mnie wspaniale. Z tego względu, gdyż leży tyczunia. <laughs> Siódma świeża. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10tak. 10tak. Lubię te takie zmrożone z rana. Krzysiek wie, o co chodzi, nie? Krzychu, pozdrawiam. O. Mariusz patrzy od razu, czy nie do kompletu. Bo dzisiaj na naszych tych wspólnych rewirach działam. No fajny, fajny. Zrzucik podoba się. Króciutki taki, ale on już tu trochę poleżał, dawno mnie tu nie było. Także fajnie, fajnie. Przelecę się może w końcu do pary coś. W co wątpię. Drugi rok nic nie mogę sparować. <clears throat> Ale nie ma też tak czasu, żeby chodzić całe dnie. Więc tak to jest. Cieszę się z tego, co jest. Wuja, pamiętaj jeszcze 3, nie? Bo obiecałem, że będzie 10 świeżych, także mi jeszcze 3. No dobra, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Darz bór.